Zobaczcie. Druga noc, znowu przymrozek, ale jedziemy trochę później ze względu na temperaturę. Jedziemy na ryby. Andrzej, prognoza pogody jak?
Super idealna.
Super idealna, Andrzej zadowolony, że wyrwany wreszcie na ryby.
Na pewno będą brały.
<laughs> Ty, słyszeliście to?
Słyszeliście to? No właśnie.
Słyszeliście to? Zawsze pesymista, a dzisiaj optymista.
Tak. Nie, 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 nie. Dzisiaj już optymistycznie. Na pewno będą brały. <laughs>
No. A jak będą nam brały, jakie będą rybki, zobaczycie w dalszej części filmu.
No to się okaże.
Rozstawiliśmy sobie sprzęt. Dzisiaj przyjęliśmy troszeczkę inną taktykę. Andrzej jest na innym stanowisku, ja na innym. Będzie trochę biegania. Jak widzicie, taka delikatna fala jest. Trochę niewygodnie się rzuca, bo znosi nam w prawo, bo wiaterek jest południowo-wschodni. I czekamy na rybki. Zobaczymy, czy ten dzisiejszy przymrozek da nam rybki, czy będzie z nimi trochę problem.
Karp albo leszczyk, Jurek?
Stawiam na leszczyka.
Co? Na leszczyka? No, ja bym na razie nie stawiał, bo to może być i karpik. A nie, jednak leszcz.
I zobaczcie, jest pierwszy leszczyk dzisiejszego dnia. Zobaczymy, jak będzie. Takie delikatne branko było. Musi pójść do siebie, nie w tą stronę. I odszedł.
Popłynął.
Wyszło słoneczko. Zrobiło się trochę cieplej. Jak widzieliście przed chwilą, było pierwsze branie leszczowe. Fajny już taki leszczyk. Gdzieś z 45 cm.
Jak zwykle nie wyciągaliśmy go z siatki, odhaczyliśmy i wypuściliśmy, bo to szkoda ściągać z niego śluzu przy takim chłodzie. I zobaczymy, co będzie dalej. Andrzej przyszedł do mnie w odwiedziny. I jak tam?
Co mam ci powiedzieć? Jak mi nic nie wierzy,
Ale to nie chodzi o czy nie wierzę.
to się szwendam.
Czekamy, bo nie jest dzisiaj prosto.
No.
W nocy przymrozek był. Liczyliśmy się, że z tym nie będzie tak prosto dzisiaj.
Dokładnie. No ale tak nieraz żeśmy mówili, jak jest tylko ta sobota, to po prostu mamy to, co mamy i musimy z tego korzystać. Czy jest przymrozek, czy nie, no wiadomo, gdyby było tam minus 10, to nie przyjedziemy, ale jak jest zerowa temperatura, po jakimś tam godzinie, dwie wyjdzie słoneczko, trochę te powietrze się ogrzeje.
No teraz wyszło to aż inaczej.
No dokładnie.
Cieplej się zrobiło.
Od razu jest przyjemniej, no a to, że te nocki ostatnie były takie dosyć chłodne, to wiedzieliśmy, że może być ciężko z tą rybą, ale tak jak powiedziałem, no jest sobota, to jest wolny dzień od pracy i to można sobie przyjechać trochę odpocząć na tych rybach, nie?
Jest fajnie. Nadzieja odżyła, bo słoneczko wyszło, że rybki trochę zaczną z nami współpracować.
Nadzieja odżyła, bo <laughs>
Tam u kogoś coś gra.
wyszło. Nie, to Marian dociąga sobie ten.
Aha. Myślałem, że coś bierze, bo tyłem jestem wstawiony.
Wyszło słońce i od razu nadzieja wlała się w serca. Zobaczymy.
Byliśmy do tej pory sami, teraz jak słoneczko wyszło, koledzy zaczynają zjeżdżać.
Dokładnie tak.
Wierząc, tak jak i my, że coś się będzie działo. I tu mam wędeczkę federową. I rzucam tam gdzieś na 35 metrów. Tam jest taki spad, gdzie lubią być leszcze. Jak zwykle tu mam, rozpocząłem od pomarańczowego dumbbellsu. Natomiast pokażę Wam wędkę karpiową mam z drugiej strony. Tu miałem założony do tej pory żółty dumbbellsik, ale nic nie brało. I też założyłem pomarańczowy. Coraz coś tam podciąga. Może coś też na tą wędeczkę karpiową weźmie. Tutaj niestety, no może albo stety rzucamy już trochę dalej. Tak gdzieś na 40-45 metrów. I też na ten spad. Zobaczymy, czy coś tym razem weźmie, bo ostatnio wędka karpiowa niespecjalnie. Natomiast na federze bardziej się coś dzieje.
Jest jeszcze jakaś rybka kolejna na zestawie. No, leszczyk.
Taki leszczyk.
No ładny.
No już taki fajny, 40-parocentymetrowy. I go wypuszczamy.
Dokładnie. Niech wraca. Proszę. I Jurek, i co?
No i tak człowiek jest zadowolony. Zobaczcie, słoneczko wyszło rano, przyjechaliśmy przymrozek, szron. Teraz słoneczko wyszło. Za chwilkę czapeczkę to swoją zdejmę, bo już mi jest ciepło pomału.
Nie zostaw, może akurat ona ci szczęście przynosi.
O, no talizman, różnie to bywa. <laughs> Andrzej mnie tu ładnie podpuszcza. Ale no jak mówi, to będę czapeczkę trzymał. Nie wiem jak długo wytrzymam, ale będę trzymał.
Dokładnie. Musisz. Do końca, Jurek, do końca.
No. I zarzucamy. A łowimy dzisiaj na takie dumbbellsiki. Jak widzicie, pomarańczowe. Żółte się na razie nie sprawdziły, nic nie chciało na nie brać. I zobaczymy, jak będzie dalej.
I kolejna rybka na zestawie. Zobaczymy. Mamy kolejnego leszcza. Odjazd był taki, powiedziałbym, karpiowy, a się okazał leszczyk. Zaraz go wypniemy i zaprezentujemy rybkę.
Kolego, nie w patyk, tylko...
No. Jurek, to już chyba jesteś zadowolony, nie?
No powiem wam tak połowicznie.
A czemu połowicznie? No co?
Połowicznie, bo liczyłem...
Na potężne karpie.
Nie, ja na karpie nie liczę w ogóle, wiecie. Mnie by interesował jakiś jeszcze karaś, lin. Troszeczkę coś dla odmiany, bo mamy leszczyki. Wiecie, to jest tak jak mówią, apetyt to się w miarę jedzenia. Tutaj chcieliśmy, aby była rybka, chociaż leszczyka. Jak jest leszczyk, no to już jakiś dwa.
To żeby były dwa.
Później więcej, teraz jakiś inny gatunek. I tak zawsze nie do końca To, co złowimy, to tak człowiek jest zadowolony, chciałby coś trochę innego. Tak z Andrzejem mówimy, nie udało nam się tu nigdy lina wyciągnąć i może wreszcie przyszedł na to czas. Bo karasia to tam żeśmy już wyciągali.
No z linkiem to jeszcze może być ciężko, bo to nie ta pora, ale nigdy nie wiadomo. Jest tu ta rybka, także
Sezon przed nami jest długi, bo to początek.
może coś nam się powiedzie.
Może w tym roku uda nam się coś wyciągnąć tutaj.
No. Dobra, no bierzemy się za łowienie.
I bierzemy się dalej do roboty. Dzisiaj trochę zanęta jest zmieniona. Krylowa. Ale jak zwykle dodaliśmy pieczywko fluo i drobny pelecik 2 mm. Tamta zawsze była jaśniejsza, ta jest taka zanęta. Może mi się uda przybliżyć się oto słoneczko. Taka bardziej czerwona. Na razie dała jakąś rybkę. Zobaczymy, jak będzie dalej. No i Andrzej holuje rybkę. Zobaczymy, co to jest.
No to może być ładny leszcz.
Zobaczymy. Albo karpiak wpuszczany.
No.
Nie pokazuje się.
Będzie karp. To może być karp.
I tak jak Andrzej mówi, wejdzie nam do tego, nie?
Wejdzie, wejdzie.
I mamy karpika. Widzicie, tu jakieś z boku ma bliznę i musimy,
No to też mu to zabezpieczymy.
o tak delikatnie.
Ale i tu
I tu go z przodu.
był z przodu.
O.
Chłopak, chłopak stoi.
Także mamy karpika już po zabiegu.
Jeszcze gdzieś coś? Nie, to chyba...
Tu nie.
To nie, dobra. Patrzę, czy...
O, tu go weź jeszcze.
Nie wiem, co to tu jest, ale...
Psiknij.
Staramy się rybkę zabezpieczyć.
Dobra.
No i go wypuszczamy. Teraz na spokojnie. I niech odpływa sobie.
Nie w tą stronę.
No jaki uparty do brzegu zamiast od brzegu, no. Obróć go do góry nogami. O, teraz widzicie. I tak idzie do brzegu. Ale już pomału sobie odchodzi. I odpłynął karpik.
Kolejne branie. Zobaczymy, co nam tam łowisko teraz przyniosło za rybkę. Co, Jurek? Karp?
Karpak.
Albo leszcz. Mnie to wygląda na leszcza.
Jak jest leszcz, to jest ładny. I widzicie, leszczyk jest. I będziemy go wypuszczali. No chłopczyk, musisz wyjść pomalutku. No tu. No wychodź.
Teraz już w końcu mu się udało.
No. Taki jakiś zdesperowany był, żeby zostać z nami.
No, żeby z nami zostać, wiesz. Może mu się towarzystwo <laughs> spodobało.
Mówi, jest tu takich dwóch dziadków i może coś z nimi podyskutuję.
Umilę im trochę czasu swoją obecnością.
Tak. Niech się chłopaki nie zniechęcają i dalej wędkują.
Ale tak wszystkie rybki jakoś tak dzisiaj dziwnie podchodziły do nas, nie?
No. One tak bardzo delikatnie biorą. Bardzo, bardzo. Trzeba uważać, żeby na tą szczytóweczkę, bo to takie jest, jakby coś próbował, próbował, a on już tam siedzi i trzeba go za chwilę wziąć, uwolnić i wypuścić.
Tak.
I dalej próbujemy.
No to chyba może być karp, nie? Według mnie to jest karp. I to na pewno jest karp. No i na sam koniec zameldowała nam się jeszcze jedna rybka, co nas niezmiernie cieszy. I pomału, Jurek.
O, jest gotowy, ale nie w tą stronę, kolego.
Tak.
O gdzie?
O, teraz poszedł.
O, i pływa sobie.
Poszedł.
No i jak widzicie, udało się, kończymy rybką. Na zakończenie karpikiem. Także udało się po karpiku nam z Andrzejem złowić leszczyki. I jesteśmy zadowoleni, mimo że tak zimno było o poranku.
Czas się pożegnać z wami po dzisiejszym wędkowaniu. No dzionek jaki był, taki był, trzeba było z tego skorzystać. Parę rybek się zameldowało, jak widzieliście na filmie. My jesteśmy zadowoleni z tego, że mogliśmy znowu z Jurkiem po tygodniu tam pauzy się spotkać i miło spędzić czas. To było dla nas najważniejsze, żeby sobie tam odpocząć po całym tygodniu pracy, a i fajnie było, że parę rybek też mogliśmy złowić.
Zobaczcie, Andrzej mówi parę rybek. Pamiętacie, na początku filmu mówił, dzisiaj coś złowimy. I ten optymizm się przełożył na wędkowanie. Po raz pierwszy trzeba powiedzieć, pamiętajcie, pierwszy raz pesymista i dzięki temu żeśmy coś połowili. Mimo że było dzisiaj naprawdę ciężko, początek się zapowiadał niespecjalnie, ale jak zwykle udało nam się trochę rybek złowić i to jest najważniejsze w tym wszystkim.
Było ciężko.
I mile spędzić czas. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku.
Do następnego spotkania nad wodą.
Wiosna się zbliża coraz bardziej. Wierzby zielenią i będzie nam dużo łatwiej łowić w tym cieple. Najgorszy okres, można powiedzieć, dla nas za nami, bo nie było lodu, na który można było powędkować. A teraz już się nie zapowiada, chociaż te nocki, przepraszam, są jeszcze na minusowej temperaturze, chłodne, ale już pomalutku coraz lepiej będzie.